Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj zrobimy sobie taką rundkę kreacyjną, ponieważ E F T może też służyć nam do kreowania naszej rzeczywistości, naszego otoczenia, naszej przyszłości, co już też wielokrotnie stosowałam i naprawdę jest to świetna sprawa. Dzisiejsza rundka będzie zainspirowana książką, którą chciałabym Wam też polecić, jeżeli ktoś z Was interesuje się taką tematyką jak samorozwój, trochę lepsze zrozumienie swoich emocji, dlaczego postępujemy tak, a nie inaczej i tego typu rzeczy, to naprawdę polecam Wam bardzo właśnie książkę Louise Hay, jedna z moich ulubionych tak naprawdę. I ona stała się inspiracją właśnie do tej rundki, więc usłyszycie tutaj też parę zdań, które wystąpiły w tej książce. Tytuł tej książki to Poznaj moc, która jest w Tobie. No i właśnie dzisiejsza rundka będzie rundką zatytułowaną też podobnie, bo będzie to rundka, którą zatytułowa-, zatytułowałam Moja wewnętrzna moc. I będzie to typowo rundka kreacyjna, czyli dużo takich pozytywnych stwierdzeń, które nas naładują fajną energią, podniosą nasze wibracje, co jest też bardzo ważne, żeby właśnie podnosić swoje wibracje, bo im wyższe wibracje, tym przyciągamy też rzeczy, osoby, sytuacje, które na tych wyższych wibracjach sobie działają. Natomiast im niższa wibracja, no to niestety wtedy mniej energii, mniej chęci do działania, jesteśmy tacy bardzo spowolnieni w swoim działaniu, czujemy zniechęcenie, no i wtedy też bardzo często przyciągamy właśnie jakieś sytuacje bądź osoby o podobnej wibracji. Więc um, dzisiaj zrobimy sobie właśnie tą rundkę wewnętrzna moc i mam nadzieję, że troszeczkę naładujecie się taką pozytywniejszą energią. Rundki pozytywne e, można już zaczynać od punktu brew. Także tutaj będzie to taka dosyć przyjemna i fajna, i fajna rundka, myślę, dla nas wszystkich. Przy okazji ja też sobie podniosę trochę wibracji. Ok, no to zacznijmy sobie. Zaczynamy od punktu brew i powtarzajcie za mną. Mój umysł jest czysty i skoncentrowany. Bok oka. Czuję się bezpiecznie. Pod okiem. Uwalniam wszystkie emocje, które do tej pory w sobie tłumiłam, tłumiłem, pod nosem i rozumiem je coraz lepiej i przepracowywuję. Broda. Wszystko to, co jest rezultatem złych przeżyć i doświadczeń.
Uwalniam to wszystko tu i teraz i robię to z zaufaniem i spokojem. Pod pachą rozpoczynam proces poznawania siebie, głowa, i robię to z miłością, wyrozumiałością i troską. Brew. Dziękuję sobie za to, czego dokonuję każdego dnia. Bok oka. Jestem wdzięczna za każdy dzień i za każde doświadczenie. Pod okiem. Przyciągam do siebie pozytywnych ludzi i pozytywne zdarzenia. Pod nosem, ponieważ sama staję się coraz bardziej pozytywną osobą. Coraz łatwiej kochać mi siebie. Zaczynam sobie ufać. Pod pachą. Moje serce dochodzi do zdrowia i moje ciało dochodzi do zdrowia. Głowa. Wyglądam i czuję się coraz młodziej. Brew. Odnajduję w sobie siłę, chęć do działania i moją wewnętrzną moc. Bok oka. Zaczynam żyć w zgodzie ze sobą. Pod okiem. Mam moc, zdolność przekształcania mojego życia. Pod nosem. Odkrywam w sobie chęć do działania i kreatywność. Broda. Uwalniam się od wszelkich wzorców, które sprawiają, że żyję przeszłością. Skupiam się na tu i teraz. Obojczyk. Cieszę się każdą chwilą. Pod pachą. Jestem warta miłości, jestem warty miłości i zasługuję na dobro, obfitość i dobrobyt. Głowa. Życie jest po to, żeby mnie wspierać. I weźmy sobie głęboki wdech i wydech. I takie rundki kreacyjne możecie sobie bardzo często powtarzać. One po prostu podnoszą nasze wibracje, przyciągają do nas te rzeczy i te osoby, których pragniemy, więc ja będę się starała też co jakiś czas zamieszczać właśnie rundki kreacyjne o takim pozytywnym zabarwieniu. Także życzę powodzenia i dobrej zabawy i mam nadzieję, że poprzyciągacie same pozytywne rzeczy i same pozytywne osoby. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. I życzę wszystkim cudownego dnia.